Policja powinna chronić rynek przed marszem pedałów i innych zboczeńców. W Starym Testamencie jeszcze w średniowieczu ludzi taki, o takiej skłonności palono na stosach po prostu. No ale może powrócimy do tych wspaniałych czasów jeszcze i tych ludzi będzie <laughs> się palić na stosach. Miejmy nadzieję.
Kościół potępia homoseksualizm. Twierdzi, że Pismo Święte nazywa to obrzydliwością. Obrzydliwość zaś znaczy złe, grzeszne. Nie zwróciliście pewnie uwagi na to, że kłamstwo powtórzone sto razy staje się prawdą. Dowód? Sprawdźmy, w którym miejscu Biblia potępia homoseksualizm. Jest to Księga Kapłańska, rozdział dwudziesty, wers trzynasty. Ktokolwiek obcuje cieleśnie z mężczyzną, tak jak obcuje się z kobietą, popełnia obrzydliwość. Obaj będą ukarani śmiercią, sami tę śmierć na siebie ściągnęli. Czytając bez zrozumienia, wydawać by się mogło, że homoseksualiści są obrzydliwi i zasługują na śmierć. Lecz kilka wersów wcześniej Pismo naucza, że obrzydliwością, czytaj grzechem, jest obsiewanie pola dwoma rodzajami ziarna. Że obrzydliwością jest noszenie ubrania utkanego z dwóch rodzajów nici. Co to oznacza? Kościół świadomie zataja prawdę o homoseksualizmie. Bezmyślni wierni słuchają Pisma, nie biorąc pod uwagę, w jakiej kulturze powstało i kto je napisał. Biblia to Słowo Boże przekazywane nam przez ludzi, którzy mówili językiem typowym dla swoich czasów. W Biblii hebrajskiej słowem obrzydliwość określa się to, co niezgodne z tradycją, rytuałem, nie zaś to, co z natury niemoralne. Na przykład obsiewanie pola dwoma rodzajami ziarna nie było pogwałceniem moralności, lecz pogwałceniem tradycji, zasad rytuału. Dlatego nazywano to obrzydliwością. Wers mówiący o obcowaniu mężczyzny z mężczyzną dotyczy prokreacji. Jest wyrazem troski o liczebny wzrost narodu. Hebrajczycy uważali, że męskie nasienie to święte nasienie, dające życie. Kobieta była czymś w rodzaju inkubatora dla nasienia. Nasienie było uważane za cenne i miało służyć prokreacji. Obcowanie mężczyzny z mężczyzną wyklucza prokreację, co narzucał rytuał.
W Starym Testamencie Onan, nie chcąc zapłodnić żony swego brata, doprowadził do wytrysku poza jej ciałem i zmarnował nasienie. Popełnił obrzydliwość i został za to zgładzony. Dokładnie to samo robią homoseksualiści, marnują nasienie, tak cenne dla prokreacji. Pismo nie mówi, że obrzydliwy jest sam stosunek mężczyzny z mężczyzną. Obrzydliwe jest marnowanie nasienia. To Kościół twierdzi, że obrzydliwością jest homoseksualizm, bo tak napisane zostało w Biblii. W Biblii zostało napisanych jeszcze wiele innych rzeczy, na przykład rozważmy sprzedanie córki w niewolę. Biblia to aprobuje. Niech Kościół poda nam cenę sprzedaży. Kolejna sprawa, pracodawca nakazuje mi pracę w szabat. Biblia mówi jasno, że powinien za to zostać ukarany śmiercią. Czy Kościół podsunie mi pomysł, w jaki sposób mam go zabić? Wielu ludzi, rozumiejąc, do jakiej organizacji i na jakich zasadach należą, podjęło decyzję o odejściu z Kościoła. Gdy zjawisko zaczęło się nasilać, władze Kościoła w dwa tysiące ósmym roku ustalają procedurę utrudniającą realizację tego aktu. Dlaczego Kościół na siłę trzyma niewiernych w swoich szeregach i robi wszystko, by nie odeszli? Czyżby dlatego, że z Kościoła wraz z niewiernymi uciekają pieniądze? Po wprowadzeniu utrudnień droga odejścia z Kościoła wygląda następująco. Droga ta nazywa się apostazją. Z oświadczeniem woli, w którym trzeba uzasadnić swoją decyzję, trzeba jeszcze stawić się u proboszcza swojej parafii i to z dwoma świadkami, gdzie jednym ze świadków powinien być rodzic apostaty. Który rodzic zdecyduje się na taki krok? I co z drugim świadkiem? Kościół nieoficjalnie piętnuje świadków apostazji, tworząc potem problemy ze ślubem czy chrztem ich dzieci. Świadek jest odpowiednio notowany w swoich kartotekach kościelnych przez proboszcza. Po złożeniu oświadczenia woli proboszcz ma obowiązek odbyć ostatnią rozmowę nawracającą z apostatą, by przekonać go, by pozostał w kościele. Po rozmowie są dwa wyjścia. Proboszcz może nie zgodzić się i cała procedura jest nic nie warta. Zaznaczam, że tak dzieje się właśnie najczęściej. Lub proboszcz zgadza się na apostazję. W takim przypadku powinniśmy otrzymać akt chrztu z odpowiednią adnotacją, bo tylko to może być ewentualnym dowodem na opuszczenie kościoła, lecz wielu go nie dostaje.
Tak pokrótce wygląda droga apostazji. Nadmieniam, że jest to procedura wymyślona przez Kościół i wszystko byłoby prawie w porządku, gdyby nie jedno zdarzenie. Benedykt szesnasty w liście apostolskim stwierdza, że akt apostazji nie ma mocy umożliwiającej opuszczenie Kościoła. Co to oznacza? Że nikt Kościoła nie opuści, że odejście z Kościoła jest niemożliwe. Czyli ci, którzy opuścili Kościół, tak naprawdę go nie opuścili, ponieważ ich kartoteki nie zostały usunięte. Nadal liczy się ich do statystyk jako katolików. Oczywistym jest fakt, iż przetrzymywanie nas w Kościele bez naszej zgody, a takowej nie wyraziliśmy nigdy, jest niezgodne z konstytucją i podrzędnymi aktami prawnymi. Wobec tego to najlepsza droga do wyrwania się ze szponów szatana. Należałoby spisać oświadczenie woli, lecz nie jak wcześniejszy akt apostazji, prosząc proboszcza o zgodę na odejście, lecz żądając kategorycznie postąpienia zgodnie z naszą wolą. Obowiązkowo należałoby też wymienić wszystkie akty prawne, jakie są łamane w stosunku do naszej osoby przez Kościół. I na koniec poinformować o konsekwencjach zawiadomienia prokuratury i odpowiednich instytucji w razie dalszego łamania naszych praw. Stworzone tak pismo możemy wysłać pocztą za potwierdzeniem odbioru lub osobiście doręczyć proboszczowi, uprzednio czytelnie podpisując oświadczenie. Wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią, nie wiedzą, co czynią, nie wiedzą, co czynią, nie wiedzą, co czynią, nie wiedzą, co czynią.
Ja po szkole zakonnej, jak zobaczyłam, jak to wygląda, przestałam chodzić do kościoła.